Dobra, generalnie gramy tak. Gramy Ezrealem na midzie. Widziałem, że Luka Perkowicz zaczął grać Ezrealem na midzie, więc to jest znak, bo ja jestem generalnie koneserem Ezreala na midzie. A jak Perkowicz gra, to znaczy, że coś jest na te, tutaj na rzeczy, nie? I generalnie akcja jest taka, że jest nowy zakazany bolid. Grasz Manamune, Essence Reaver, w buty C D R, Navori i potem dopychasz Shadow Flame'em. Dopychasz Shadow Flame'em, bo Shadow Flame spoko się skaluje z tym, że masz dużo magic damage'a, w sensie, bo R K bije magic damage i W bije magic damage, plus masz jeszcze dużo A P, A P dobry scaling, plus jeszcze masz tego kryta na niższych, niższych tam y, punktach zdrowia, nie? Więc to jest to. A tak wejdziemy sobie do tego kolejnego, Dragar on się nazywa? Dragdar podłoga, dobra, dam mu follow, niech będzie.
I don't want to call it broken, but very strong. First of all, we need to think about Shadow Flame. A lot of people think this is a bad item because your abilities only crit when they're below thirty-five percent H P, and people say if they're that low, they're gonna die anyway, whether you crit or not. And that's a fair assessment. If I E here on full H P, it's not gonna crit, but if I... One second, let me just reset my E. If I E here now, it will crit, okay? Wow, makes sense, that's how Shadow Flame works. But notice this. If I'm gonna W Q here, just watch what happens. It crit from full H P. Crazy. Let me explain how this works. Your W is an ability that does two instances of damage. It does the ability that procs the W and then the W. So if the ability that is going to proc the W knocks them down to the
Dobra, fajnie, nie? E, On coś tu gada, ale ja zapomniałem, że ja muszę runę ustawić, a to jest dosyć y, kluczowe, jeżeli o to chodzi, więc grasz tak, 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 tu, tak, tak, tu i tu, nie wiem, w sumie bym zagrał tak, ale not sure, tu, tu, mm, tu bym zagrał może tak, i tak, i tak, i tak, i tak, i tak. I gramy na to, więc zagram sobie z, z e, e, tym i... Cześć Praven. Dobra, i generalnie dzisiaj jeszcze wyszedł Lyrical Lemonade, płytę wypuścił. To ten Cole Bennett, ten co robi teledyski, więc sprawdzimy. Nie no, stwierdziłem, że zagram flat, bo Akali raczej nic mi nie robi early on, nie? Bo ja ją generalnie powinienem dymać. Bo Ezreal strasznie dyma nam idzie na pierwszym levelu. Typy są w szoku, no ale to masz osiemdziesiąt A D, nie? Plus grasz tak, że masz perma wystakowane pasywę. O, podoba mi się. Już gramy w czwórkę od początku. Dreszczyk emocji jest w grze komputerowej. O to chodziło. No ja gram scaling, czy nie? No gram scaling, dlatego mam dziesięć na pierwszym, a potem dopchamy tam sto osiemdziesiąt nawet chyba, nie? Mamy fajny team. Fajny team, jakby okazało się, że jednak ziomek wróci do gry. Dobra, czysto. A, no gram scaling, nie gram flat. O, wrócił. Julie Bysydu. Ten nick wskazuje jedno. Ten kolega kupił to konto. To jest zbotowane konto za dziesięć euro. Mam nadzieję, że jak masz W mniejszy C D, to możesz zrobić... Ta, wiedziałem, że jak zrobisz W, potem dropniesz sobie cooldown z Q, to możesz zrobić tak, że wskakujesz z E i potem prokujesz W i od razu rzucasz następne W. Ta, widziałem tą sztuczkę. Zakazana sztuczka jak mantra combo, ale wydaje mi się, że niestety w tej grze będziemy klikać remake'a. Ale od razu zaczynasz, nie? Na pełnej agresji. Ja tym Ezrealem lubię po prostu nawet crashować pierwszego wave'a.
Zwłaszcza jak grasz w melaków. A mam wystakowane na pełne. I powodzenia dla niego z graniem tu, nie? To dostaje jedno Q. I we... Dobra, on wrócił. To chyba nie remake'ujemy, nie? No to wezmę sobie E. Oj, trochę zepsułem. Bo staki mi spadły. No dobra. I pan, teraz dwanaście. Wszystko trafione. I on tutaj, no, chce grać? No to pyk. Autoatak, jeden, drugi i trzy autoataki grasz, bo masz pasywkę wystakowaną. No nie powiesz, że to nie jest giga broken. Że ja mam jeden atak speeda już. Na drugim levelu, nie? No teraz nie ma E. Nadal grasz Q. Generalnie zamiast tego też jest taki, że jak perma pushujesz, to się łatwiej creepy zabija, nie? Gościu w topie był na dwunastu, czyli znaczy, że zrobił jednego całego, cały side górny, prawdopodobnie. W sumie trochę długo mu to szło. Pan myśli, że może świrować? No, świrować to ty możesz pawiana co najwyżej. Nie miałem many na Q. Więc trochę sadger. Gdybym miał ciastko, to bym go zabił. No ale still... Nie no, tutaj... Nie, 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 nie. Pogrzało chyba, że on chce tu zostawać. Nie ma żadnego zostawania. O, teraz jeszcze recall przerwany. Pyk, pyk. Nie, to jest trolling, co on tu robi, nie? To powinno być spunishowane z pięć razy. Bo mnie chciał kanona wziąć. No niestety nie mogłem tu zdziałać. Lilia jest dead. To jest huge, bo ja mogę nadal walić go pod towerem. No i to akurat giga słabo, że nie trafiłem. Ale gdybym trafił, to jest duża szansa, że go po prostu zabijam, nie? Jakieś luźne takie autoataczki. Ty. Co on gra?
Bone plating. No w sumie mam sporo many, mogę pokiuskować. Ale no, tu jest Lilia Angle, nie? No, nie wiem, ta Lilia. O, patrz, jest tu. Widzisz skurczybyka, ale mam cover od moich chłopaków. No nie wiem, on tu już trzy razy powinien umrzeć. Dobra, giga spoko R K do pushu. Wyklasznąć kolejnego wave'a. I tu recall klikam. Już wyjebane w to, jak on tu zostaje, no to niech zostaje. Nie będę świrował z nim. Że jakbym w sumie tu przerwał. O, trochę powinienem dalej zrecallować. No to jest kind of sad. Dobra, no i... I nie żyje, tak? Dobra, nieważne. No i tak to się właśnie, chłopaki, żyje, nie? W tym wielkim mieście. I teraz dopychasz tirem i idziemy w Essence Reavera. To nie było lucky, to było wszystko obliczone. Wszystko wykminione. No i spoko, jesteśmy taktyczne dwadzieścia cztery creepy do przodu. To prawda, ziomek mógł się już z trzy razy wyjebać, no ale na szczęście, nieszczęście gra Akali, która ma pojebany healing z tych wszystkich rzeczy, które tu ma.
Ale ma cyce.
Jakoś przeskalował to. O dobra, Soraka już troluje, tak? Ciężko powiedzieć, co to ma znaczyć. Ej, to też słuchałem w drodze po chleb, jak szedłem do piekarni, piekarenki. Taki banger. Dobra, to nawet nie ma się co z nim bić, nie? Bone plating i ja mu nic nie robię. Exceeding. Dobra, tam jest jakiś dym. Fajnie byłoby tu podejść. To jest Akali. Więc watch out. Nie miałem supporta jeszcze. Ale... O. Spoko. Jest popka. Do ścianki. Może to nie doleciało. To akurat... A, leave it. Zostawmy to. Nie ma co. Siemanko, Dudzik. Cześć. Witam każdego. Sorry, że mnie trochę czytam czatu, ale bardziej intensywny gaming jest. Jak grasz Ezrealem, to nie masz nawet chwili, żeby wziąć oddech, nie? Co prawda aż taki czysty nie jestem jak ci, co tam skryptowali. W ogóle coraz więcej osób ogląda ten film o skrypterze na Ezrealu i te typy w komentarzach mi piszą, że ten Ezreal nie skryptuje, jak to jest najbardziej obvious skrypter, jakiego widziałem, nie? Ale to jest ciekawe, że w LoLu jednak się myśli, że cheaterów nie ma, po prostu są dobrzy, nie? Siema Zuga.
Ale że ja mam mana issues? Może chyba mana flowa wystakować do końca. Myślałem, że skuta wezmę, ale nie miałem many, nie? Dobra, ja bym po prostu cofnął, bo mam Essence Reavera. A teraz mana issues się kończą. Dobra, Essence Reaver. Boom. I teraz już powinna być totalna Essa. Nie mam stu creepów w dziesiątej? A myślałem, że prawie wszystkie trafiłem w tej grze. Dziwne. Dobra, bot zabija. Eee, taka taktyczna R K. No ale czemu on nie le- leci tędy jakimś zygzakiem, a nie normalnie prosto? A P S ma sens? Nie, nie dajcie się zbajtować na A P S-a. Zwłaszcza po tym, jak zbufowali A D przeliczniki, to A D Ezreal bije więcej niż A P nawet. Jak zagrasz combo na W R, nie? Ten Shadow Flame ewentualnie na czwarty może być git. To przetestujemy. Jeżeli dojdziemy oczywiście do czwartego itemu, bo ta gra to low-key może wyglądać tak, że po prostu skończy się w dwudziestej, nie? <laughs> I ty widzisz to?
Ty jesteś spoko.
Ja jestem jeden item, nie? Jeden item, walnąłem całe combo, a ziomek musi już do, recallować do bazy. Ale naprowadzasz sam. Dzięki Reunon za suba pierwszego poziomu. Żółw dla ciebie! Ej, zaraz będzie pięćset subów! Bo to Soraka już trochę troluje, nie? I teraz podwójne W combo. Aj! Zintowałem, jakbym lepiej flashnął, to bym go na pewno zabił. Tylko że to Q jeszcze jedno nie trafiło. No ale dobra, Talon ją zabija, tak o. O, jednak, jednak nie. <laughs> My bad. To tutaj nigdy nie powinienem tu umrzeć, nie? To jest trochę troll z mojej strony. Dobra, jakaś R K. Oj, na pewno nie trafi. Powinienem bardziej tu strzelać. Dobra, bijemy się, nie? Dobra, Kali w bocie. Tu sobie skoczę. No kurwa, gostek. Wszystko ok? Ale dziwnie skacze ta Vayne na tym skinie. No dobra, od biedy panowie mogę pójść w tego bota, ale to nie kupuję tego. Plus osiem. Super. Na tym side'zie na mnie troszkę dyma, nie? Na midzie jest prościej, bo jest krótsza linia.
No dobra, ja nie ma teraz erki. To teraz ja mogę tutaj kminić bajerę. Bym jakaś wizję potrzebował tu lekką. Czy on tam niezbyt świruje? Dobra, on tam jakieś tylko takie przepychanki słowne. Chyba i mają cztery czerwie pustki. No tu cool, żeby nastakować sobie cały czas yy, pasywkę. W sumie jeszcze małe przy okazji wezmę. To jest trzydzieści cztery golda. trzydzieści osiem nawet. Szybko biorę tego wave'a. Ty, on ma buty ninży? Ta, on ma buty ninży, ja mu nic nie biję. Czyli tak zwany klasyczek, nie? Ile kosztuje cała Muramana? dwa tysiące pięćset. Dobra, jak tu wejdę i on tu będzie stał, to będę trochę smutny. Dobra, on jest pod midem. To chilling, bling, bling. Dobra, najsik. Siema, Tacoken. Tu mogę sobie jeszcze wziąć jednego wave'ika. Bo zaraz się zaczyna fajnie grać. Będę miał wystakowane E na maksa. Czy wylewelowane, nie? Gdy można skakać normalnie. Jeszcze jak będzie na Wori, to już w ogóle bajka. Jeszcze jeden wave. Jeden wave i mam Muramanę. Już Muramany nie będę miał. Ezreal pod Shadow Flame'a? Ta, to jest zakazany tech. Chcemy to grać, ale... No, na tą dziweczkę jestem bez szans. A on w sumie ma pięć dwa, ty. Trochę przesadziłem, dobra, jest bez flasha. Muszę bardziej z tyłu stać. Dużo w ogóle bije z tego. Ale najgorsze jest, że on ma te plated steel crabsy, ja mu nic nie biję przez to. Dobra, sprzedam to i kupię samą Muramanę. Dobra, no teraz wracamy w topa, nie? Farming topa i się tak gra. Ja mida, mida gram. Mid EZREAL, giga dyma. Ale giga śmiesznie, bo u mnie coś... Jakiś gaz montują, nie? Na klatce. I słyszę, jak po dachu chodzą. Coś tam na tym dachu, kurde. Wiercą, kręcą. Na klatce co chwilę drink, brink, brink. Niezła kaszana gazowa. Ja bardzo późno tira kupiłem. Przez to mam tak późno spajki. Ej, są te małe gówniaki. I one nie dawały zero sześć teraz? A dobra, zbugowało się po prostu. Ten tooltip za wolno się upgrade'uje. Podniosłem dwa i nie miałem plus jeden. Ale w sumie spoko. Podniosłem parę i już mam cztery ability haste'a więcej.
Nie, nawet nie ma się co bić zbytnio, nie? O, ale podszedł ty pod ściankę. Tak na wyjebkę, nie? Nie, he? Pasa? Dziwnie to wyglądało. Dobra, back do topa. No niech mi tam Muramana drinksie. Wtedy mój champion staje się czempionem, nie? Bo na razie to jestem taki obijacz po mordzie, nie? Dobra, jedno Q. Kurwa, ale ja bym zbombił. Dobra, Muramanę. No to jest tak broken, że W na towery działa. Dobra, Navori, jak się kupuje Navori? Tak? Tak, dobra, czyli po staremu nic nie zmieniali. Fajna jest ta piosenka, no, to jest, też mi się dobrze wsiadała. Z Juice WRLDem jeszcze w ogóle. No, zgrajmy Drake'a. Może taką sierkę, taką na poddymkę. Mało Erek rzucam w tej grze. Dosyć spory problem. Błąd, można by rzec. Chyba jestem dead, nie? No, zostałem troszkę ograny tutaj. Powinienem odflashować jej pierwsze Q. Wziął top tower. No jakby generalnie ta gra jest trochę podejrzana, nie? Nie no, jak już spałem, to już wydaje mi się, że whatever, czy flash ten, czy nie. Oni tak sobie dojdzie tam Akali i mnie zerkuje. Muszę mieć Poppy na sobie cały czas, wtedy przeżyję, nie? Losowa R K może zabija? O, chyba nie, bo w drugą stronę pójdzie, nie? Sedger. Dobra, dałem Nashora. No to może zbytnio poddymiłem tutaj troszkę. Już kurwa, ta się le leczy dużo, ta Soraka. Dobra, potrzebuję sto golda. Tego nie ma? Już to ukradł, lol. Dobra, mamy to, panowie. Mam Navori. To już chyba full build ezrealowski. Jestem mega strong. Jedyny problem jest taki, że jestem też mega podatny na one-shotowanie. A podniosę sobie jeden ability haste. Niech będzie, piechota mnie chodzi, nie? Doomsday Part dwa? To co, jak dziewczyna słucha Chivasa? Zjeść z nią razem anyżowe żelki. No. Fajne pierdolnięcie z tego R, nie?
What? Widzieliście to? To ja się poczułem jak A P Ezreal trochę, nie? Nie no, to W za dużo bije i to tak w chuj. No ten one shot z W? Fajny, nie? I to W jeszcze cooldownu nie ma. G G? Nie no, Serildy już nie ma co kupować. Serilda bez lethality trochę posysa. Wow! Czyżbyśmy właśnie bili diament pierwszy po raz pierwszy w tym sezonie? No way! Back to the jeden! Jeszcze dziewięć gier! dziewięć gier jeszcze, panowie, i mamy dodatnie win ratio. To jest ta cała odbitka. Koniec early sezonowej katorgi.